Chcesz wiedzieć, dlaczego nie przyjeżdżać na Filipiny? Koniecznie oglądaj do końca. Dzisiaj jestem sam, z tego względu, że Anię dopadła choroba <clears throat> i kurde, ale wieje. Anię dopadła choroba i yy, strasznie się pogoda zepsuła. Ten odcinek ma być stricte o plusach, ale jak widzicie, aura negatywności troszkę nas spadła. Będzie o minusach. Jeżeli chodzi o Filipiny, to może zacznę od yy, właśnie tematu, który nas teraz troszkę trapi, czyli problemy z, ze służbą zdrowia. Ania się rozchorowała przez to, że tutaj w wodzie panuje jakiś wirus, z tego co wiem, i dostała zapalenia ucha. I my, żeby dojechać do pierwszego laryngologa, który może coś z tym zrobić, mamy coś około stu kilometrów, takie trzy godziny jazdy autobusem do laryngologa. I to jest na wyspie Bohol. My jesteśmy na Andzie, a najbliższa, najbliższy laryngolog jest w Tagbilaran, czyli w takiej, e, powiedzmy, stolicy Bohol, że tak to nazwę. Przepraszam, bo normalnie dzisiaj wody jest tutaj, chyba nie przejdę. Ale wracając do tematu. Yy, na Filipinach lepiej nie chorować, bo jeżeli coś się stanie, jakaś tam byle głupota, to no, służba zdrowia naprawdę jest tutaj na słabym poziomie. To to trzeba mieć na uwadze, przyjeżdżając tutaj, zaopatrzyć się w jakieś ubezpieczenia, czy uważać na siebie. Eee, czekajcie, bo tutaj będę musiał przejść teraz raz, dwa, trzy. No i klapki mokre. Tego chciałem uniknąć. Eee, no, tak jak jeszcze widzieliście na, tak jak jeszcze widzicie na miniaturce tego zdjęcia, tego pieska, to, to jest jeden z kolejnych takich minusów dla ludzi o troszkę słabszych nerwach, z tego względu, że takich psów, czyli takich naprawdę wychudzonych, powypalanych przez słońce, e, do takiego widoku też musisz, musicie być, drodzy widzowie, przyzwyczajeni. Musicie mieć na to na tyle grubą skórę, żeby przyjechać tutaj i cieszyć się po prostu z pobytu tutaj. Hello, hello! Tutaj tak widzicie, to może do plusów takich szybkich. Tutaj ludzie sobie siedzą co, co weekendzik i właśnie w taki sposób sobie celebrują. <laughs> W taki sposób sobie celebrują właśnie czas wolny, a jest sobota, więc co weekend tutaj jest karaoke, zabawa i, i tańce i hulańce. Ale wracając do tematu minusów. E, służbę zdrowia już mamy, pogoda. Przyjechaliśmy tutaj i naprawdę słońce, które tutaj jest, to jest zupełnie inne słońce, jakie do tej pory, tak mi się wydaje, nie generalizuję, ale mogliście poczuć. Jest to naprawdę bardzo mocne słońce. Godzina dwunasta, oczywiście w południe, jak wybija yy, i się nie chowacie, a jeszcze co najgorsze nie nosicie czapki, to można się bardzo mocno i szybko zdziwić. Tak? Tak samo z opalaniem. Nie przyjdziesz tutaj sobie na plażę, znaczy możesz to zrobić, choć nie polecam. Położyć się na piasku i się po prostu poopalać tam z dwie trzy godzinki, bo efekt będzie, powiedziałem, że ciemno to widzę. Dosłownie w przenośni, więc trzeba uważać, naprawdę. A jeszcze z drugiej strony, że jesteśmy na pogodzie, to teraz przez te kilka dni e, tak się pogoda zepsuła, że korzystam teraz z tego okienka pogodowego, żeby coś dla was nagrać, coś powiedzieć, jak to wygląda. Bo cały czas leje, ale jest takie zerwanie chmury, że w miejscu, w którym mieszkamy, jest to taki filipiński domek z bambusa i blachy. To jak spada ten deszcz, to tak tylko tak się zastanawiam, czy dach wytrzyma, czy nie wytrzyma. Daje radę, jest stabilnie, oby do, oby do tajfunu. Kolejnym takim minusem mm, Filipin, ja to bardziej też kieruję tak e, do słów, do nas, do takiego europejskiego stylu myślenia, że tutaj jak przyjeżdżacie, to też od razu zderzacie się dosłownie z taką rzeczywistością takiej biedy, jaka tutaj panuje, bo panuje. Ludzie też często, gęsto po prostu no nie mają nic, po prostu. Tyle co mają, to jakieś tam może z dwie koszulki, trochę ziarenek ryżu, no i nie przesadzam. Tutaj jeszcze gdzie my jesteśmy, w Andzie, na wyspie Bohol, no to tego jeszcze tak nie widać, bo tu jest tak jeszcze znośnie to wszystko, ale gdzieś tam w większych miejscowościach jak Tagbilaran czy Cebu, to już bardzo mocno to widać. W innych miejscowościach nie byliśmy, większych, z tego względu, że jest to nasza pierwsza podróż tutaj właśnie do Filipin.
I mówię, przyjeżdżasz, czy nawet gdzieś, nie wiem, jedziesz, yy, czy gdzieś musisz się tym prze, przemieścić tuk-tukiem, taksówką, czy czymkolwiek, to oni ciebie, ci ludzie ciebie zobaczą i od razu, wiesz, przychodzą, patrzą ci w oczy, daj, daj, daj. Więc na takie rzeczy trzeba być po prostu odpornym i to jest też jeden z tych minusów, które trzeba zaliczyć do minusów. No i tak, i czym byłoby e, mówienie o minusach bez opowiedzeniu o po prostu wszelakim po prostu syfie, e, zanieczyszczeniach, śmieciach. Wszędzie praktycznie, gdzie, gdzie się nie udajesz, patrzysz po prostu gdzieś po tych, po... No wszędzie, no, no nie wiem już tak to powiedzieć, wszędzie po prostu jest syf, śmieci. Jeżeli chodzi tutaj o jakiś taki wywóz nieczystości, to funkcjonuje to, ale bardzo, bardzo biednie. Z tego względu, że możesz e, wziąć te śmieci, po prostu wyrzucić gdzieś do jakiegoś zbior-, e, kosza zbiorczego, ale jest to nieczęste i ludzie, przechodząc do kolejnego minusa, po prostu palą tu śmieci. Ale wygląda to w ten sposób, że oni jarają tutaj śmieci. Koło naszej chałupki e, są po prostu też mieszkały rodziny filipińskie, są ogólnie bardzo mili ludzie, naprawdę fantastyczni. Ale wybija tam godzina już tak trochę bardziej wieczorna i jak cztery rodzinki rozpalą cztery ogniska ze śmieci, to można poczuć się jak wędzony, uwędzony kurczak, uwędzony człowiek normalnie w naszej chatce. Więc tak, to jest do dużego minusu, co wpływa na komfort siedzenia. Miejcie to na uwadze. I wracając jeszcze właśnie do sąsiadów, no to to jest taki, bynajmniej to tutaj, gdzie my jesteśmy, to jest bardzo zauważalne przez nas, że trzecia rano, trzecia, czwarta, bardzo wcześnie, budzi ciebie zew z kościoła, jak ludzie się po prostu e, modlą, e, śpiewają tam, e, celebrują po prostu e, swoją wiarę od trzeciej, czwartej rano. No i to wszystko jest, powiedzmy, nie tak, że to dzieje się w środku w kaplicy czy w kościele, tylko to jest po prostu głośnik postawiony na zewnątrz, na cały regulator i się dzieje. Jak już skończy się msza, to zaczynają się swawole. Godzina piąta, szósta, jakoś tak chwilę po tym zaczyna się e, włączanie tych głośników, tych wiecie, tych takich dużych speakerów i zaczyna się śpiewanie. Karaoke. Karaoke na Filipinach to jest coś powszedniego. I zaczyna się po prostu śpiewanie.
Jeszcze, żeby tego było mało, jeżeli chodzi o sąsiadów i takie udo- udogodzenia życia, to do tego wszystkiego jeszcze na Filipinach, to jest, czy to jest plus, czy to jest minus, to już zostawiam Wam to do oceny, drodzy widzowie. Tutaj są legalne walki kogutów i tutaj naokoło nas jest naprawdę dużo kogutów. Chyba z osiem albo więcej. Nie wiem, to wszystko się zmienia dość dynamicznie. No i właśnie zaczynają się to wszystko, te msze, śpiewania, karaoke, to wszystko się miesza dosłownie cały czas z pianiem kogutów. Najbliższy kogut jest od naszej ściany, gdzie śpimy, około jednego metra. Także czy to plus, czy to minus, żyjemy w zgodzie z naturą, ale z, niekoniecznie ze snem. Już tak troszkę, kurde, no, zapomniałem. Problemy z infrastrukturą, zdrowotne. Kurde, no chyba muszę się zawrócić, bo nie przejdę w tych moich klapeczkach. Dobra, przeskoczę przez ten murek. To jest ogólnie płatny, ale ja udam, że mnie nie, że mnie nie widać. Po prostu się wrócę plażą. <laughs> Ale dokończę to, co miałem powiedzieć. Eee, tak, przede wszystkim też tutaj na Filipinach problemem jest wysoka przestępczość. Eee, wszystko praktycznie tutaj, co ludzie mają, po prostu chowają za kraty, zamykają, no bo licho nie śpi, licho pilnuje ciebie i twojego dobra, więc yy, trzeba też na to uważać, mieć to na uwadze, żeby nie afiszować się, na przykład jak ja teraz z kamerką, po prostu będą mieli was ludzie na oku. Mam nadzieję, że, mnie, że lubią nas tutaj na tyle, mnie i Anię, że oszczędzą. Czas pokaże. No i idąc tak już trochę do brzegu tego wszystkiego, e, koszty życia. E, paradoksalnie, e, z tego co ja zauważyłem, to taniej jest na przykład w Tajlandii. E, do filmików w Tajlandii teraz was zapraszam, bo właśnie za nią prowadzimy e, taki taj, tajski vlog, taką naszą historię opowiadamy. Wtorek, wtorek i czwartek, godzina siedemnasta są na naszym kanale filmiki z naszych e, hej, hej, hej! <laughs> Są filmiki z naszych e, podróży.
Zwiedziliśmy wiele krajów. Wtorek i czwartek godzina siedemnasta zapraszamy. A w niedzielę, tak jak dzisiaj, zapraszamy Was na taki troszkę, uważaj piesku, na taki troszkę luźniejszy, luźniejszą pogadankę. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie czy do Ani na temat jakichś naszych podróży, na naszych podróży, naszy, na, na naszych przeżyć, wniosków, zapraszam do, do komentowania. Ta sekcja komentarzy jest wasza. My chętnie się do tego ustosunkujemy. I w kolejnym takim cyklu, jak dzisiejszy, dzisiejsza pogadanka, zaczniemy coś odpowiadać. Będzie nam niezmiernie miło za zaangażowanie z waszej strony. Tutaj co? Filipiny, te wszystkie minusy, co dzisiaj powiedziałem, reasumując, warto przyjechać. Warto przyjechać, warto zobaczyć, warto doświadczyć, ale zanim tutaj po prostu wasza droga powstanie, to tutaj w głowie sobie poukładać i mówię, tutaj się żyje na niższym poziomie i od razu ten poziom dobrze byłoby sobie wgrać w głowę, żeby się po prostu nie zdziwić. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam ja, pozdrawiam Anna, tylko że Ania dzisiaj nie może niestety, bo się pochorowała, jak wspominałem. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć. Widzimy się we wtorek. Pozdrawiam.